Kisza.
Co?
Lubisz B**M?
Nie, raczej nie.
Synek pisze na Messengerze.
Ja jej po prostu walę liście. To nie zależy w jakiej tej.
po Prostu... On mnie po prostu
Wstaję rano, na przykład liście i wypier... na beki. Beka jest wtedy.
No, mi się to podoba na przykład.
Czyli lubi.
Robi, bo jakbym on podjechał, to byłby dym.
Dojeżdżają, mamy...
Nie, już jest obrócone. Siadamy.
Jedź, jedź, siadaj. Chłopaki!
Do tyłu, Pasów nie zapi...
Kurwa też!
A znowu! No nie mogę tak szybko zapiąć, no poczekaj, daj wsiąść, no poczekaj! No co ty robisz? No daj mi wsiąść! I czekaj, i teraz, czekaj, zapinam! Zapięte, teraz!
Ej, tu nie ma wyjazdu, to jest w jedną stronę.
Rozłączyli, więc poszukiwania Snowa dalej trwają,
No co tam?
Janek! Wiesz, że ludzkie pigułki antykoncepcyjne działają na goryle? Jakim cudem ty się urodziłeś? Cześć.
Zajęłam cię.
O ale teraz rak... To zrobiłaś?
Tak. Zajęłam się.
O, powiem ci, że ostatni raz takie coś to słyszałem w podstawówce jak byłem.
Okej, zajebiście.
Teraz to dopiero mnie onieśmieliłaś.
Tylko dopytuję.
Kurde, będzie cię...
To możesz normalnie.
Nie, ja cię posłucham.
Słuchaj, dawaj.
Jadę, bo we czwórkę jedziemy.
Aha, oni we czwórkę jadą. Ja ci będę mówił, ty będziesz zgłaszał, co ty na to?
No dobrze, dobrze.
No to mów, jedziemy Olympic Freeway.
Jedziemy Olympic Freeway.
Kierunek północny.
Kierunek północy.
Zjeżdżamy prawym ślimakiem na Del Perro Freeway, kierunek wschodni.
Zjeżdżamy ślimakiem na Olympic Freeway.
Kierunek wschodni.
Kierunek wschodni.
Mijamy Pillbox Hill.
Mijamy Pillbox Peaks.
Ta, to jest wsparcie potrzebne, Dorek.
Jadę, jadę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Wezmę cię helką.
Na komendzie.
Dobra, parking. Parking, parking. No kur...
Postara się o niej.
Rozciągnij czworoboczny.
O, no i teraz widzisz?
Faktycznie.
No.
Hej.
I teraz słuchaj.
No, trzymam, trzymam.
Oj, dziękuję.
Przytrzymuję, dociskam, no.
Rozciągaj.
Śmiało, śmiało.
Super.
Przepraszam, SMS.
No co tam?
Ja ci tutaj poślę zmasuję trochę, dobra?
A teraz?
O, tak, czekaj, czekaj, czekaj.
O tak, jest dobrze teraz tutaj.
No powiem ci, że masz fantazję, Andrzej.
Brzuszki.
Mhm, brzuszki, brzuszki.
Dziękuję.
I teraz jeszcze niżej.
Dobrze.
Złap za kostki, złap za kostki.
No i siema, Klasa, klasa, siemano.
Świetnie. A ty wąsy budujesz? Jęknij sobie, jak potrzebujesz, nie krępuj się, od tego jest siłownia, musisz wyrzucić ze siebie złe emocje.
O, ale lekkie! Tak musisz zrobić.
O, dobrze. Tak, tak.
Pięknie.
Ja cię to za kostki złapię, jest łatwiej wtedy, no.
Trzymam ci mocno te kostki, no. Trzymam ci.
Dawaj teraz, teraz.
Mhm, trzymam ci.
I oddychaj, oddychaj, oddychaj.
Jasne.
Mocniej, mocniej spinaj brzuch, mocniej spinaj brzuch.
Ja Dobra, spinaj.
Tak, spinaj.
To jest mój fizjoterapeuta, razem mamy rehabilitację.
Fizjoterapeuta? I to w dodatku jeszcze mu...
Klatkę robimy, zapraszam.
No tam na tamtej sali, tam.
Jedziemy, jedziemy, klatka.
Tam była tam jakaś baba.
Natalii, chodź, klatkę.
Ja cię będę asekurował. Tak jest, i teraz tak. Słuchaj. Teraz tak.
Dawaj,
Mocno ściągnij łopatki, mocno ściągnij łopatki i wydech. Tak jest, i wydech. Dokładnie. I tu się teraz, tutaj muszę... Okej, tu pięknie, pięknie, pracuj. Pięknie. I wydech, super, super. Mocniej wypij tę miednicę do góry. Tak jest, super. Tak jest, super. Unii następna.
O, nie chodź.
Jasne.
Tak naprawdę chodziło tylko i wyłącznie o twoje wiertło. Nie mogę się doczekać, żeby je zobaczyć.
Słuchaj, jestem gotowy.
Znowu.
Da się tu wodę kupić?
Bolo, bolo, nie bolek, bolo.
Nie masz szans.
Obalasz
On, nie wiem, myślę, że coś się nauczy.
i boczna.
Nie, to
No. Ogarniasz, ogarniasz coś tam. Jeśli pod tym szpitalem, to rybasz do niej. Drugi raz to samo. No i gasisz tam.
Taki nagrzany jesteś.
A drugi raz mi spier... Kumasz?
To ja tu robię?
Nie nadgonimy tym jakimś
Ja.
Do północy? Do południa, sorry, do południa.
Raz, dwa, raz, dwa.
Postoję z wami.
Check, correct.
Działa radio?
Działa, działa.
No to granie to 2 5 2 9.
Mike.
Mike 529 wchodzi na służbę.
No i git.
Super!
Git.
Wow.
Super ci poszło.
Jej!
Dziękuję, dziękuję. Nauczę się.
O, podoba ci się?
O, dokładnie ćwicz. O, no
Anka, spinaj bardziej brzuch, spinaj bardziej brzuch.
Dawaj jak w sądzie, Julio. O,
O.
Nie no, pewnie, to tyle tak.
Pan przypiłuje, tym przypiłuje pan, super, super, dawaj no, przypiłuj, przypiłuj! Daj mu, daj mu! Daj mu, daj mu, daj mu! Kurwa, mu to pis...
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Nie, nie, nie.
Czemu on brzmi jakby...
A co wy robicie?
Czemu on brzmi jak Igor?
Hej, ty na pewno masz prawo jazdy? Ty na pewno masz prawo jazdy?
No, fajne tekstury mam. Pasy też.
No jak ty jeździsz?
Au. Chłopie, połamałeś mi kręgosłup.
Chłopie, kręgosłup to jeszcze mogę raz złamać.
Nie, nie rób mi krzywdy, proszę cię.
Skąd moje furę, skąd moje furę?
Przepraszam.
Ci zrobię przelew.
A, chciałabyś lizaczka od Andrzejka do dostać?
Julio, zamknij.
Co?
Mam nadzieję, że odpowie, że chciałaby.
Zostawiasz już jak ślimaczek ślady na tym? Na foteliku? Gamingowym.
Co to jest?
Kurczak w chili.
Chili, chili. Ah, you get me.
Weź tą kuchenkę trochę skręć, bo nie słyszę, co gadają.
Jeżeli tak, to jestem gotowa ci dać do.
Ja. Jest to ryb, jest to
Andrzej!
Dobra, to idziemy!
<laughs> Dalej! Tak, tak, nie, to trzeba położyć kres. Tej psychopatce, co coś bzdurała. Gdzie ona jest, ta wywłoka?
Podawałem, a nawet jakbym podał lachę dla faceta, to tak naprawdę by cię to ruszyło?
Dlatego się pikiłam dokładnie.
Nie, pogódźmy się, kocham cię. Po prostu jestem dzisiaj taki napalony.
Wiedział, się kocha, słyszałeś?
Jaśmin.
Boże, ona się pierdoli.
Skarbie.
Widzisz, tak to jest. Gramy, a potem się godzą, potem się godzą.
Ja to już chyba wolę być sama.
Chodź tu, proszę. Słucham? Nie jest, chodź tu, proszę cię. Chodź tu, skarbie.